Cześć niesamowita Polsko! Dzisiaj zabieramy Was do wyjątkowego miejsca, ukrytej perełki Dolnego Śląska, do Szczytnej, gdzie odbywa się pierwsza edycja Szczytnik Climbing Festival. Jest to nowe wydarzenie na wspinaczkowej mapie Polski, ale już teraz można powiedzieć, że przyciągnęło wielu pasjonatów skał, natury i pozytywnej energii. Szczytna to nie tylko skały, ale i wiele innych atrakcji, więc do Szczytnej jeszcze wrócimy. Natomiast teraz zobaczcie z nami, jak rodzi się nowa tradycja wspinaczki sportowej w Piaskowcu i jak to małe miasto potrafi się wysoko wspinać.
Z góry to miejsce robi jeszcze większe wrażenie. Łącznie w gminie Szczytna mamy do dyspozycji ponad czterysta tras wspinaczkowych, od łatwych dróg na rozgrzewkę po ambitne linie, które przyciągają najlepszych. Szczytnik, serce wspinaczkowej mapy ziemi kłodzkiej, oferuje formacje, które przyciągają zarówno początkujących, jak i tych, którzy nie boją się wyzwań. Tuż obok zamku zobaczycie skałę widokową, z której rozpościera się panorama na całą okolicę. Nieco dalej potężny wielbłąd, charakterystyczna sylwetka znana każdemu, kto wspina się w tych rejonach. Mamy też Okienną wraz z efektownym murem Okiennej i skałą Kruka. To miejsce o unikalnym klimacie i różnorodnych trudnościach. Na tym jednak nie koniec, bo Szczytna to nie tylko Szczytnik. W kierunku Batorówka wspinaczy czeka skała Toczek, monumentalna i wymagająca, oraz Borowa Kopa, oferująca naturalne wyzwania w pięknym leśnym otoczeniu na granicy Parku Narodowego Gór Stołowych. Tymczasem wracamy do Szczytnej, gdzie mieści się baza Szczytnik Climbing Festival.
Dlaczego pomysł na festiwal? Kiedyś na imprezie integracyjnej naszej szkoły wspinania z instruktorem Sylwestrem Makim Góreckim siedzieliśmy, organizując tą imprezę i stwierdziliśmy, czemu by nie stworzyć festiwalu. Oczywiście było to dwa lata temu, ale jakby zrealizowaliśmy ten cel. A chcieliśmy promować gminę Szczytną, jej potencjał wspinaczkowy wśród środowiska wspinaczkowego w całej Polsce i żeby ludzie tu przyjeżdżali, cieszyli się tym wspinaniem, bo ono jest dosyć wyjątkowe, jest to piaskowiec obity, czyli przygotowany mocno na sportowo dla wszystkich i tak naprawdę jest to ogromny rejon wspinaczkowy, który proponuje prawie czterysta dróg, a będzie ich więcej, czyli no w zasadzie bardzo mocna wspinaczkowa miejscówka na mapie wspinaczkowej Polski. No zależy nam, żeby promować takie miejsca jak Szczytna. Chcemy tu zostać i chcemy zostać i robić kolejne edycje tego festiwalu. Ja myślę, że warto, jest to piękne miejsce, piękne wspinanie i wszystkich tutaj serdecznie zapraszamy.
Na uczestników czekają trzy intensywne dni. Przede wszystkim wspinaczka, warsztaty, prelekcje, pokazy filmów i co najważniejsze, ten wyjątkowy klimat, który można poczuć tylko na wydarzeniach tworzonych z serca.
Dla nas, to jest gminy Szczytna, organizacja pierwszej edycji Szczytna Climbing Festival to nie tylko wydarzenie sportowe. To moment, kiedy możemy pokazać, jak wielki potencjał drzemie w naszej gminy pod względem turystycznym i rekreacyjnym. Jako gmina Szczytna mamy na swoim terenie wiele tras rowerowych, mamy ponad czterysta oznakowanych tras wspinaczkowych oraz wiele atrakcji związanych z przyrodą. To wszystko chcemy pokazać Wam, drodzy turyści z Polski, abyście wiedzieli, że gmina Szczytna jest otwarta na Waszą gościnę, na to, że możecie tutaj spędzić aktywnie czas, odpocząć wśród pięknej natury. Zapraszam do Szczytnej.
Dzień zaczynamy od świeżo zaparzonej kawy oraz jogi dla zainteresowanych i szybciutko przenosimy się na skały Szczytnika.
Przenosimy się teraz pod kolejną bardzo charakterystyczną formację w tym rejonie, skałę Toczek. E, Tutaj będą kolejne wejścia. Uczestnicy właśnie kończą przygotowania, przechodzą krótkie szkolenie z asekuracji, bezpieczeństwa i za chwilę ruszają w górę.
Jak widzieliście, wspinaczkowy potencjał tej gminy robi wrażenie, ale Szczytnik Climbing Festival to nie tylko skała i lina. To przede wszystkim ludzie z całej Polski, którzy przyjechali tu, by dzielić się pasją, doświadczeniem i dobrą energią. Zobaczymy, co ich tu przyciąga i co sprawia, że Szczytna chce więcej.
Pierwszy raz udało się tutaj w końcu dotrzeć. Mega fajnie, zapisałam się na warsztaty. Mam nadzieję, że poznamy dużo fajnych ludzi dzisiaj wieczorem, także będzie, będzie dobrze. A skały są fajne. Ogólnie nie lubię piaskowców, ale ten piaskowiec jest inny niż Jura. Poznań i Jura to nie, ale tu jest dobrze.
Jestem po raz pierwszy wspinaczkowo w tym rejonie. Dzisiaj mieliśmy okazję, dzieci miały okazję się powspinać na Szczytniku. Jest to rzeczywiście nie, nie, niezwykła okazja, ponieważ to jest piaskowiec. My jesteśmy przyzwyczajeni do jurajskiego wapienia. E, I to, to dużo zmienia. Najważniejsze w tym wszystkim w Polsce jest to, że my odkrywamy ciągle na nowo nowe skały. Są, są miejsca, które do tej pory nie, nie miały, nie miały swoich odkrywców, a ruch wspinaczkowy rośnie. Ludzie z południa Europy szukają nowych miejsc, gdzie jest chłodniej, a u nas jest zdecydowanie chłodniej, więc myślę, że Polska jest taką rosnącą potęgą wspinaczkową, zwłaszcza mając tak piękne skały jak tutaj w Szczytnej.
Bardzo dziękuję za zaproszenie do przepięknego miejsca Szczytna i imprezę o nazwie Climbing Szczytnik Festival. Jest naprawdę rewelacyjnie. Odkrywam na nowo piękne zakamarki Polski, e, fantastyczne skały, fantastyczni ludzie. Czego chcieć więcej, drodzy Państwo, powinniście jak najprędzej spakować sprzęt wspinaczkowy, turystyczny i zawitać do Szczytnej. Zapraszam serdecznie.
Na koniec przenosimy się w rejony Batorówka, gdzie dla uczestników organizatorzy przygotowali wspinanie i buldery w pięknych okolicznościach przyrody, tuż obok Parku Narodowego Gór Stołowych. Warto również wspomnieć, że na terenie Szczytnej jeszcze w tym roku swoje drzwi otworzy nowoczesna bulderownia. Wspinanie w każdych warunkach w Szczytnej będzie to możliwe.
To była dopiero pierwsza edycja, ale już teraz można powiedzieć, że Szczytnik Climbing Festival ma szansę na stałe wpisać się do kalendarza wydarzeń outdoorowych w Polsce. Szczytna udowodniła, że potrafi łączyć ludzi, pasję i naturę. Dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia.